Dziękujemy za przybycie. Bez powiatów, bez gmin, bez różnego rodzaju stowarzyszeń czy innych organizacji, które działają na rzecz osób niepełnosprawnych w powiatach, w gminach, w miastach, w mniejszych wioskach, na wsiach, rząd nie dałby rady wspomagać, pomagać i działać na rzecz osób niepełnosprawnych. To dzięki państwu ta pomoc jest możliwa, dotarcie do wszystkich tych, którzy potrzebują, nawet w tych najmniejszych wioskach. I dlatego bardzo zależało pani minister Rafalskiej, żeby tu dzisiaj być. Niestety obowiązki ją wezwały gdzie indziej i żałując prosiła mnie, żebym koniecznie odczytał list od niej, bo skierowała specjalnie na tą konferencję dzisiejszą list do państwa, bo jest bardzo zainteresowana współpracą. Bo tak jak powiedziałem na początku, rząd sam, minister sam nie jest w stanie dotrzeć do tych najmniejszych wiosek, do tych pojedynczych osób, które mają problemy i trzeba im pomóc. I dlatego chcę to czynić wspólnie z państwem, we współpracy, dlatego zachęcam do tej współpracy. Także dziękuję za przyjęcie zaproszenia naszego na to spotkanie, a teraz odczytam list pani minister. Szanowni Państwo, na wstępie chciałbym powiedzieć, że bardzo żałuję, iż nie mogę dzisiaj być z Państwem. Jestem jednak przekonana, że dyskusja będzie inspiracją do dalszej naszej współpracy. W Ministerstwie Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej przyjęliśmy założenia, że wszystkie działania adresowane do osób niepełnosprawnych wypracujemy w dialogu z tym środowiskiem, żeby proponowane wsparcie było jak najlepiej dopasowane do potrzeb. To punkt wyjścia dla polityki wsparcia osób niepełnosprawnych. Polityki, która musi być wszechstronna, różnorodna, ale również zindywidualizowana. Tylko tak zaprojektowane wsparcie może być skuteczne. Równie istotnym elementem przy tworzeniu systemu wsparcia dla osób niepełnosprawnych jest współpraca rządu z jednostkami samorządu terytorialnego oraz organizacjami pozarządowymi.
Doceniamy rolę i możliwości trzeciego sektora. Siłą organizacji pozarządowych jest praca u podstaw, w bezpośrednim kontakcie z lokalną społecznością, ze znajomością panujących realiów i problemów trapiących mieszkańców. Za trzecim sektorem stoją ludzie z pasją i entuzjazmem, którzy swoim zaangażowaniem posiadają wiedzę i poczucie misji budowy lepszego świata. Tworzą fundamenty wspólnoty i przełamują krzywdzące stereotypy. Dotyczy to zwłaszcza pracy z osobami niepełnosprawnymi. To nasz wspólny mianownik. Wszystkie działania ministerstwa podejmujemy z myślą o drugim człowieku. Przywracamy godność, zapewniamy większe bezpieczeństwo finansowe, wspieramy, żeby nikt bez względu na wiek czy trudności ze zdrowiem nie czuł się wykluczony, odstawiony na margines, pozbawiony specjalistycznej opieki. To nas łączy trzeci sektor, to filar naszej współpracy. Wierzę, jestem wręcz przekonana, że te filary będziemy cały czas wzmacniać, a nasza współpraca dalej będzie się rozwijała z korzyścią dla całej wspólnoty. Szanowni Państwo, jestem przekonana, że dzisiejsza dyskusja będzie inspiracją do dalszej wspólnej pracy na rzecz osób niepełnosprawnych, czego sobie i Państwu życzę. Elżbieta Rafalska, minister rodziny, pracy i polityki społecznej. Dziękuję.